Ucieczka z przybramia była upokarzająca. Wrócili do swojej leśnej kryjówki nie jako zwycięzcy, ale jako zbiegowie. Lena była wyczerpana do granic możliwości. Podtrzymywanie iluzji Tristana, sterowanie nim w walce, a na końcu potężne zaklęcie odesłania, wszystko to wyssało z niej siły, zostawiając ją bladą i apatyczną. Borys z drugiej strony był jak zwierzyna w klatce. Jego umysł, wciąż naznaczony wspomnieniem koszmaru, kipiał od stłumionej, bezsilnej wściekłości. Patrzył, jak Lena ledwo trzyma się na nogach i nienawidził Teodora, nienawidził Gregora, a przede wszystkim nienawidził własnej niemocy. W mieście był tylko obserwatorem. Jego kusza, jego pułapki, jego siła, wszystko to było bezużyteczne w grze cieni i iluzji. Musimy opracować nowy plan, powiedziała słabo Lena, siedząc przy ognisku. Elara będzie szukać Tristana. Teodor będzie szukał nas. Musimy... Dość, przerwał jej Borys, a jego głos był chrapliwy od tłumionej furii. Gwałtownie wstał i kopniakiem posłał kłodę, na której siedział, prosto w ogień, wzbijając deszcz iskier. Dość planów, dość szeptów i sztuczek. Patrz, do czego nas to doprowadziło. Jesteśmy na skraju wyczerpania, a ja chowam się po krzakach jak spłoszony królik. Podszedł do wielkiego głazu, który leżał na skraju ich obozowiska od niepamiętnych czasów. Masywnego, obrośniętego mchem, świadka wszystkich ich zmagań. To jest nasz problem, ryknął, uderzając w niego pięścią. Stoimy w miejscu, reagujemy, czekamy, aż ktoś inny wykona ruch. Lena patrzyła na niego zaniepokojona. Nigdy nie widziała go w takim stanie. Borys, uspokój się, nie możemy... Ja nie mogę, krzyknął. Jestem traperem, myśliwym, a nie niańką dla czarodziejki, która walczy za pomocą lalek. W akcie czystej, bezmyślnej frustracji zaparł się nogami i spróbował poruszyć głaz. Nic. Kamień, ważący dobre kilkaset funtów, nie drgnął nawet o cal. Mięśnie Borysa napięły się, a na jego czole pojawiły się krople potu. To było żałosne, beznadziejne. Był tak samo bezsilny wobec tego kamienia, jak wobec magii Teodora. I wtedy coś w nim pękło. Cała frustracja, cały strach z koszmaru, cała złość na własną słabość skumulowały się w jednym ogłuszającym wybuchu. To była siła tytana. Nie była to magia. To była surowa, pierwotna siła woli, tak potężna, że zdawała się fizycznie manifestować. Na jego ramionach pojawiły się czerwonawe, pulsujące żyłki, jakby jego krew płonęła. Wydał z siebie ryk, który nie był ludzki. Był rykiem niedźwiedzia, rykiem tura, rykiem samej ziemi, która nie chce być dłużej deptana. Zaparł się ponownie. Tym razem głaz drgnął. Powoli, z przeraźliwym zgrzytem zaczął się przesuwać. Borys z twarzą wykrzywioną w masce nadludzkiego wysiłku pchał go krok za krokiem, aż w końcu z ogłuszającym łoskotem przewrócił go na drugą stronę. Zapadła cisza.
Borys stał, dysząc ciężko, opierając ręce na kolanach. A potem podniósł głowę. Furia zniknęła z jego oczu. Zastąpiła ją absolutna, lodowata pewność. W tym jednym potężnym akcie bezsensownej siły coś w jego umyśle się przejaśniło. Zobaczył przyszłość. Zobaczył jedyną możliwą drogę. Koniec z obroną, powiedział, a jego głos był spokojny i śmiertelnie poważny. Koniec z chowaniem się. Czas zapolować. Lena patrzyła na niego, nie rozumiejąc. Na kogo? Nie na kogo, na co, odparł Borys. Teodor jest w mieście, nie do ruszenia, ale nie siedzi tam sam. Ma zapasy, ma posłańców, ma szpiegów, ma linię zaopatrzenia. I to wszystko idzie przez mój las. Wyprostował się, a na jego twarzy pojawił się stary, drapieżny uśmiech. Uśmiech myśliwego, który właśnie znalazł świeży trop. Ty odpoczywaj, dziewczyno. Regeneruj siły, a ja wracam do pracy. Ale tym razem nie będę stawiał pułapek, żeby nas chronić. Będę je stawiał, żeby ich niszczyć. Kawałek po kawałku, aż ich całe to miasto zacznie głodować, aż ich kapłan sam wyjdzie ze swojej złotej klatki. Wtedy go dopadniemy, na naszym terenie. Lena patrzyła na niego i po raz pierwszy od wielu dni poczuła promyk prawdziwej nadziei. To nie był już desperacki plan. To była strategia. Prosta, brutalna i idealnie dopasowana do tego, kim byli. Borys odzyskał swoją siłę, a ona wiedziała, że wkrótce odzyska i swoją.